13. minuta, Mateusz Nogaj podaje do swojego kolegi z drużyny, który strzela, golkiper broni, lecz Mateusz Nogaj dobija i mamy 1-0. 3 minuty później piękne podanie Marcina Lisa na skrzydło, piłka ląduje w polu karnym i Mateusz Nogaj podwyższa prowadzenie. W 70. minucie błąd obrońcy z Gołuchowa, Adam Majewski wychodzi sam na sam, pewnie mija bramkarza i mamy 3-0. 3 minuty przed końcem spotkania na listę strzelców wpisał się także Kamil Zatka. Piękny rajd Zadzi, podanie do Adama Majewskiego, odegranie piłki i mamy 4-0. Rzut wolny podchodzi Daniel Kaczmarek, który pięknym strzałem pokonuje bramkarza i w 16. minucie mamy 1-0. Chwilę przed zakończeniem pierwszej połowy piłka trafia na prawą stronę boiska. Zawodnik testowany odgrywa do swojego kolegi z drużyny, który podwyższa prowadzenie. Minuta po rozpoczęciu drugiej połowy dośrodkowanie rzutu rożnego i Ostrovia strzela bramkę kontaktową. Wynik spotkania ustala zawodnik testowany po strzale zza pola karnego. Dobre wejście w mecz z Wartą Sieradz. Łukasz Grabowski podaje do Adama Majewskiego. Odegranie do Krystiana Szczepaniaka, który znajduje wolnego Kamila Zatkę i wychodzimy na prowadzenie. Kilka minut później rzut wolny i przepiękny strzał Daniela Kaczmarka. Bramkę strzeliła jeszcze Warta Sieradz, ale to ostatecznie Pogoń Nowe Skalmierzyce wygrała trzeci sparing w ciągu tygodnia.